Siema, z tej strony Cynek. Dzisiaj pokażę wam, jak robić moje skiny na BSP, bo pewnie niektórzy by chcieli wiedzieć, jak robić moją grzywkę, więc wam pokażę. Więc zaczynamy od tego. Po pierwsze, ja już mam gotową podstawę, bo nie chcę mieć robić od początku, ale zaczynamy od tego, że moje włosy robi się warstwami i tutaj jak macie uszka, pokazuję wam tym kursorem, jak macie uszka, to klockujecie po prostu, w sensie trzeba trójkątować moje włosy i tak warstwami jedziecie, o tak, jak pokazuję. O. I po prostu jak już macie jedno zrobione, to robicie tak. Trójkątem oczywiście. O, żeby to dokładnie tak wyglądało. Teraz robimy drugą warstwę. Tak do góry. O. Żeby to wyglądało mniej więcej tak. Tu wam pokażę z tyłu, jak to wygląda. Najlepiej robić to od przodu w sumie, bo tak jest łatwiej. O, żeby to tak wyglądało dokładnie. I teraz robimy trzecią warstwę włosów. Teraz przy tej warstwie, jak są te wcięcia na uszkach, to trzeba zrobić tak, żeby nie były trójkątne i zmienić na szary kolor, kurde, na szary kolor i zrobić tak bardziej o jedno w górę, żeby to wyglądało tak. To można zrobić tak, jak się chce.
I teraz robimy czwartą warstwę. Czwartą warstwę ogólnie. Robimy w dół, nie w górę. Dopiero piątą do góry i w dół bardziej też. To zaraz pokażę, jak to wygląda. Można zrobić tak, żeby było ładnie. O, na przykład takie coś, albo tu jeszcze tak zmienić, żeby było tak. Tak też jest git. Tu macie, jak wygląda z tyłu. Teraz robimy piątą warstwę. I tak na dół. I tu można zrobić już do góry, jak się chce. No i tak się w sumie robi moją grzywkę. A uszka to też wam pokażę. No i żeby nie było, że ktoś nie umie moich uszek zrobić.
Więc to muszą być trzy białe bloki, czy klocki. I teraz robicie tak. Raz, dwa, raz, dwa, znaczy jeden musi być tak bardziej w dół. Tu są trzy klocki w dół. I teraz druga warstwa. W taki sposób. Teraz góra. To jest jedna warstwa i druga. Tu też musi tak wyglądać. O, w taki sposób. I teraz wcięcia. Znaczy trzeba potrójkątować łóżka. Te dwa tutaj, żeby to wyglądało tak. I na dole. I na środku. No i tak się robi moje uszka generalnie. Także dzięki za oglądanie. Cześć.